Dzisiaj moim gościem specjalnym jest Tomek Turczyn. Jest to mój znajomy motocyklista, którego znam wiele lat. Wiem, że miał kilka motocykli różnych. Obaj jesteśmy fanami dużych, ciężkich motocykli, także no tutaj mamy bardzo dużo wspólnych tematów. Chciałem dzisiaj z Wami porozmawiać o tym, co nowego przygotowały dla nas koncerny na ten rok dwa tysiące dwudziesty, jakie nowości, oczywiście jakie nowości przez pryzmat tego, który nas interesują, nie o wszystkich nowościach, jakie są na rynku, tylko takie, na które my osobiście zwróciliśmy uwagę, które mnie jakby najbardziej zainteresowały. Tak samo wiem, że tutaj Tomek ma swoje, swojego faworyta, który, którego jakby już nawet oglądał, już był na, już, już się tym interesował, więc chciałbym po prostu porozmawiać dzisiaj z Tomkiem odnośnie tego, co, co fajnego przygotowały koncerny. Jeszcze na samym początku chciałbym, żebyś powiedział, czym aktualnie jeździsz teraz, jaki jest twój, twój motocykl jakby no, na dzisiaj, który, którym będziesz się poruszał w tym sezonie i który, jakie motocykle miałeś ostatnio, jakie masz no, opinie, o który, na które warto zwrócić uwagę, zanim przejdziemy do, do tych nowości. Także oddaję Tobie głos.
Dzięki bardzo. Witam wszystkich serdecznie. Tomek Turczyn z tej strony. Jak już Marcin zapowiedział, znamy się parę lat ostatnich z Marcinem, a to tak właśnie przez, generalnie przez serwis motocykli, który Marcin prowadzi w Częstochowie.
Mhm.
Kiedyś pamiętam jeszcze w dwa tysiące dziewiątym roku ten, ten serwis motocyklowy mi polecił mój, mój znajomy, też mój kolega z branży. No i tak trafiłem do Marcina na Ewy ulicę, do, do serwisu motocyklowego z moim pierwszym motocyklem, który miałem w życiu, bo moja motocyklowa przygoda się rozpoczęła jedenaście lat temu dokładnie, w dwa tysiące dziewiątym roku, chociaż wcześniej, jak to tutaj wiele razy już było powiedziane na, na kanale, na live'ie, no każdy z nas miał jakąś tam mniejszą czy większą przygodę, kiedy był jeszcze małym chłopcem w, z motocyklami.
Mhm.
Ja tak na poważnie zacząłem dopiero w dwa tysiące dziewiątym roku jeździć motocyklami i, i generalnie to od samego początku to były motocykle ciężkie, tak jak powiedziałeś, Marcin, no, ciężkie motocykle z dużym silnikiem. Do tej pory, że tak powiem, no, siedzę w tym temacie i, i najbardziej mnie to, że tak powiem, cieszy jazda takimi motocyklami, chociaż próbowałem też różnymi innymi jeździć, ale no, no nie daje to takiej frajdy, powiedzmy, jak, jak, jak jazda jakimś dużym, ciężkim motocyklem, który na siebie zwraca uwagę i, i na ulicy ciężko go prze-, przeoczyć, nie?
Tak. Tutaj chciałem też powiedzieć, że tu nie najważniejsza jest prędkość, bo to też dużo ludzi myśli, że jak te motocykle mają duże silniki, nie wiem, tam pojemność tysiąc pięćset, tysiąc siedemset czy dwa litry, to myślą, że to jak, jakie to prędkości się rozwija na tych motocyklach, ale to właśnie nie o to chodzi, tu ma być ten motocykl, ma mieć dźwięk, co też jest bardzo, bardzo ważne, wygląd, no i oczywiście tą, nie wiem jak to powiedzieć, że taką, no że jak trzeba przyspieszyć, to jest czym po prostu, ale to nie chodzi o prędkość.
Właśnie.
Tak. A powiedz, czym teraz jeździsz aktualnie?
Teraz akurat przez ostatnie kilka lat, jakiś, no, no czwarty rok już powiedzmy, niecałe cztery lata, ale powiedzmy trzeci rok jeżdżę, jeżdżę motocyklami Victory, co zresztą widać.
Mhm. Mhm.
No.
No ja, ja wiem o tym, ja wiem, tylko chcę, żeby nasi słuchacze wiedzieli.
Założyłem. <laughs> Rzadkie motocykle, marka już nie istnieje niestety od dwa tysiące szesnastego roku, jak została zamknięta w Stanach Zjednoczonych.
Mhm.
Zostały wyprodukowane ostatnie motocykle. No i wcześniej jeździłem Victory Cross Country, teraz mam Victory Vision. To jest taki naj, najbardziej chyba ciężki, naj, najcięższy taki flagowy model Victory, no, do takiej turystyki szeroko pojętej, czyli duży motocykl, kufry duże, obudowane całe, no czterysta dwadzieścia kilo waży.
Mhm. Mhm.
Silnik też bardzo uważam dobry, niezawodny, montowany we wszystkich praktycznie modelach Victory, to jest V K tysiąc siedemset pojemności.
Mhm. Tutaj też od razu powiem naszym słuchaczom, że to, że marka jakby nie istnieje, to nie ma jakby żadnego niepokoju, bo części dalej są dostępne. Także tutaj, jeżeli ktoś będzie szukał, nie wiem, pewnie sobie wygoogluje część naszych tutaj słuchaczy, wygoogluje sobie, co to za, w ogóle za motocykl jest, jak one wyglądają, to od razu też to, co mogę powiedzieć, że nie ma problemu z częściami, eksploatacyjne części wszystkie można kupić, różne drobnostki też, wiadomo, jakieś tam plastyki czy coś, no to trzeba ze Stanów sprowadzać, ale to w dzisiejszych czasach nie jest, nie jest problem. A powiedz mi jeszcze, bo wiem, że masz taki motocykl jeszcze jeden, może mniej nim podróżujesz, ale znowu ma duszę, to powiedz może coś o tym drugim.
Znaczy, mam taki drugi motocykl, który kupiłem, dlatego że zawsze chciałem, to było moje marzenie, zawsze chciałem mieć fajnego Harley'a, bo, bo dzisiaj Harley'ów jest dużo też różnych rodzajów i, i nie wszystkie, nie wszystkie uważam za fajne. Może niektóre są nowoczesne, niektóre są szybkie, niektóre są bardzo drogie też, nie?
Kultowe.
A ja szukałem czegoś takiego, co by przede wszystkim fajnie brzmiało.
Mhm.
Taki klasyczny dźwięk właśnie Harley'a to jest, to jest motocykl na gaźniku. No musi być na gaźniku, bo inaczej to po prostu nie zagada.
Więc szukałem takiego egzemplarza na gaźniku i znalazłem taki, może jak na mnie to jest zbyt mały motocykl, nie do, nie do dalszej trasy, do dalszej jazdy, ale, ale daje radość przede wszystkim tym silnikiem i dźwiękiem, dźwiękiem wydechu.
Mhm.
To jest Harley Davidson Sportster osiem osiem trzy, ta wersja X L, z gaźnikiem Mikuni, także niskie obroty, na, na wolnych obrotach fajnie to sobie gada patataj.
Mhm.
No i głoś, głośny wydech też, Reinhardta, akcesoryjny wydech, także jest, jest co posłuchać, nie?
Kultowy, to kultowy.
Ja jestem troszkę zboczony na punkcie muzyki, także, także dla mnie wydech musi, musi ładnie gadać, nie?
Mhm. To
Sam zresztą Marcin wie, bo, bo wiesz, bo, bo Wiktor robiliśmy modyfikację wydechu,
Mhm. Wiktory robiliśmy chyba. Mhm.
także no, to jest dla mnie bardzo ważne też, nie? Że motocykl musi ładnie brzmieć.
Mhm.
Zwracać na siebie też uwagę, nie tylko wyglądem, ale też, ale też na zewnątrz, jak on się zbliża, żeby było go słychać.
Mhm.
Nie chodzi o to, żeby zabijał, że tak powiem, uszy i, i żeby był bardzo głośny, tylko chodzi o, o, o brzmienie wydechu.
Mhm. Ob-, tak, i to też, y, ja zawsze to powtarzam, że te wydechy trochę głośniejsze, y, po prostu są bezpieczniejsze. To, że ładnie brzmią, to jest jedno, ale są zawsze trochę bezpieczniejsze. Mhm. E, mieliśmy porozmawiać o nowościach. E, ja wiem, że gdzieś tam wcześniej miałeś epizod też, e, z motocyklem, no nie amerykańskim, nie japońskim. Miałeś też kiedyś motocykl angielski i wiem, że, mm, że jedna z tych nowości, o których, y, dzisiaj mieliśmy porozmawiać, dotyczy właśnie, e, Triumpha. Powiedz mi, czy ten motocykl, który jest przygotowany na ten rok, naprawdę jest taki, ym, wyjątkowy, że tak się wszyscy nim zachwycają? Ty go widziałeś na żywo, nie wiem, słyszałeś go, masz porównanie do tego wcześniejszego, e, Rocketa. Czy to jest motocykl, e, taki, na które, na który warto było czekać tyle lat?
No tak, wiesz co, udało mi się zobaczyć go na żywo, chociaż ciężko go jeszcze spotkać, ponieważ te no, egzemplarze po prostu schodzą w salonie, nie postoją chwili i już jest kupiec, to znaczy nawet, nawet są zapisy na, na maja, na czerwiec, na, na, na lipiec, na sierpień tego roku, taki motocykl dopiero jest dostępny w salonie, tak się dowiedziałem.
Hmm. Hmm.
Także byłem w salonie, nie wiem, czy to będzie widać, ale, ale usiadłem sobie na nim.
Hmm. Widać, widać.
Tak, i, i powiem szczerze, yy, dla mnie jest naj, najważniejsze to pierwsze wrażenie, jakie motocykl robi, jak się, jak się go yy, zobaczy po raz pierwszy, nie?
Mhm.
Wiele takich motocykli, które kiedyś miałem w mojej historii, dlatego że je po prostu zobaczyłem i one zrobiły ten efekt wow, nie?
Wow. Mhm.
Po prostu gały wychodzą na wierzch, no to, to, to ten motocykl zrobił na mnie takie wrażenie, powiem szczerze, chociaż dużo wcześniej on był prezentowany w internecie, na YouTubie.
Mhm.
Już, już są o nim filmy z polskich testów na, na Teneryfie robione przez dziennikarzy motoryzacyjnych, także troszkę oglądałem tych testów, ale zawsze chciałem właśnie zobaczyć ten motocykl na żywo, zobaczyć, jak on jest wykonany, z jakich materiałów, no i jak się na nim siedzi, w ogóle jaka jest pozycja i tak dalej.
Tak. Mhm.
I powiem szczerze, że, że robi wrażenie, robi wrażenie. Tym bardziej, że kiedyś miałem właśnie tego Triumpha Racketa y, trójkę, tylko w tej wersji Roadster.
Mhm.
Ten starszy model, który był produkowany, produkowany od dwa tysiące dziesiątego roku. I on zresztą nadal jest dostępny jako nowy na rynku w Stanach Zjednoczonych, jeszcze można, można kupić jakieś resztki produkcji.
Mhm.
No ale no tutaj zrobili, Anglicy zrobili niesamowity postęp, jeśli chodzi o, o zmianę tego motocykla i, i tak jak tam było mówione nieraz na filmach, że, że praktycznie ten motocykl jest zrobiony od nowości, bo nawet silnik nie jest ten sam z, z dawnego Triumpha, który był największym silnikiem motocyklowym produkowanym na rynku, yy, dostępnym w ogóle, jeśli chodzi o silniki motocyklowe.
Mhm. Mhm.
Tamten miał pojemność dwa tysiące trzysta, ten ma pojemność dwa i pół litra, także to jest po prostu
No, to ludzie, to ludzie będą się dziwić, yy, ludzie będą się dziwić, że tak, du-, tak duży silnik może być w motocyklu i to jeszcze, yy, bo ja widziałem ten motocykl, yy, to on tak wcale taki duży nie wygląda, znaczy jest masywny, ale te dwa i pół litra, no nie, nie widać po nim, że jest aż taki duży ten silnik.
nie widać. Powiem szczerze, ten stary Roadster, ten model wcześniejszy, robił dużo większe wrażenie gabarytowo, to znaczy on był taki jakby spuchnięty trochę, nie?
Mhm.
Przesadzona była ta masa i jak się siadało na, na tym motocyklu, jak się w ogóle jechało, to, to kolana były tak, znaczy nogi były tak na motocyklu, ponieważ musiałeś obejmować taki o-, ogromny bak, który był przed tobą, więc ten bak też robił wrażenie i faktycznie tutaj wszystko jest odchudzone w tym motocyklu, żeby zmniejszyć masę i, i zmniejszyli masę o czterdzieści kilogramów wobec starego modelu.
Mhm. <chuckles> Tak.
E, no to jest niesamowity skok, że tak powiem. Silnik dwa i pół litra ma teraz sto sześćdziesiąt siedem koni i dwieście dwadzieścia jeden newtonometrów momentu obrotowego.
Mhm.
E, no, chociaż dziennikarze mówią, że, że ten silnik jest grzeczny. No, porównując ze starym ra-, Racketem, na-, naprawdę trzeba było uważać, jak się odkręcało, y, manetkę gazu, dlatego że, że tamten moment obrotowy dwieście newtonometrów był generowany przy niższych obrotach, przy dwa i pół tysiąca obrotów.
Mhm.
Ten jest przy czterech tysiącach obrotów, więc można powiedzieć, że tak troszkę grzecznie oddaje tą moc.
Tak od dołu idzie. Mhm.
No, ale, ale no naprawdę robi wrażenie ten silnik. Nie słyszałem go niestety, jak pytałeś, czy słyszałem ten motocykl, to nie słyszałem, ponieważ w salonie mi powiedziano, że ten motocykl w ogóle jeszcze, jeszcze nie jest uruchomiony ani raz, nie jest uzbrojony, nie jest wgrany w niego soft, także nie mogli mi go odpalić w salonie, to bardzo żałowałem, że nie, nie mogę go usłyszeć, jak wydech brzmi.
Mhm. Mhm.
No ale zewnętrznie rzeczywiście wizualnie każdy detal jest tak dopracowany, każdy szczegół w tym motocyklu jest tak dopracowany, że myślę, że naprawdę jakość wykonania tych materiałów jest, jest o niebo lepsza niż, niż nawet w Harley'u.
Mhm. Mhm. Właśnie słyszałem. Tego Triumpha trochę na Hondę. Nie ukrywam, zresztą wszyscy wiedzą, że Hondy takim jakby no mój numer jeden. Tutaj mam R F tej tysiąc, bo to ostatnio bardzo duże budzi. Tutaj Rafał Wingu, ja jeszcze tym na, po dwa tysiące chyba osiemnastym jeszcze nie jechałem i też nie mam porównania do tego wcześniejszego. Mam nadzieję, że już teraz na początku sezonu gdzieś uda mi się po prostu przejechać tym motocyklem i będę miał, będę mógł coś więcej powiedzieć o tym najnowszym, najnowszym Goldwingu. No na dzień dzisiejszy mogę dużo opowiadać o tym, o tym wcześniejszym modelu do dwa tysiące, do dwa tysiące osiemnastego. Coś wy-, wyrzuciło nas. Słyszysz już mnie? Tak, mówię tutaj chwilę o Goldwingu, ale zostawiając Goldwing na, na chwilę, chciałem jeszcze powiedzieć o drugim motocyklu, który jest też bardzo, bardzo ciekawym, to jest Honda C R F, powiększyli ją na tysiąc sto w tym, na ten sezon. To jest taki turystyczny motocykl, też duży, konkurencja dla B M W G S A. Ostatnio właśnie miałem bardzo dużo do czynienia z tą C R F-ą tysiąc. No jestem pod wrażeniem i też jestem, jestem bardzo ciekawy, jak to będzie tym nowym modelem się jeździło, tym tysiąc sto. Więc tutaj myślę, że w wakacje będziemy mogli coś więcej powiedzieć tutaj naszym, naszym słuchaczom, jak już trochę, można powiedzieć, tymi nowościami bardziej pojeździmy, ale jest jeden motocykl też raczej z nowych, którym jeździliśmy, bo ja miałem swój, swój egzemplarz, ty też miałeś taki jakby, jakby swój do jeżdżenia, który też się rzuca w oczy. Może dwa słowa powiemy o B M W, bo B M W jest teraz bardzo modny, ludzie chcą mieć motocykle inne niż japońskie, zresztą też jesteś tego najlepszym przykładem, że japońskie są fajne, ale ludzie szukają czegoś innego.
Co możesz powiedzieć o tym na przykład B M W Baggerze, ten, nie wiem, on jest osiemnasty, dziewiętnasty rok, dwudziesty. Czy ten motocykl według Ciebie jest taki hitowy i taką jakby przewagę technologiczną ma nad innymi, czy po prostu trochę, z, trochę jest po lifcie, ale jakby tam no, nie ma na co zwracać uwagę, bo na przykład dla, dla mnie ten Bagger no, jest wyjątkowy po prostu i, i ma coś w sobie takiego wyjątkowego, że odcina się od tych typowych topornych B M W po prostu. No nie wiem, jak, jak ty sądzisz?
Mnie się ten motocykl też bardzo podoba, wizualnie mi się bardzo podoba.
Hmm.
Faktycznie B M W jakby zrobiło taki trochę face, no, jakby nie facelifting, tylko no, zmienili troszkę koncepcję też tego motocykla, który był, który jest uważany też za topowy motocykl turystyczny, czyli G T L tysiąc sześćset, bo to jest dokładnie ten sam silnik, te same i tak dalej, zawieszenie to samo, tyle, że no inna jest wysokość na tym motocyklu siedziska dla kierowcy, inna też jest, też jest pozycja nóg, ponieważ nogi są do takiego cruisingu wystawione do przodu, można je sobie położyć na podnóżkach.
Tak, facelifting. Zawieszenie, wszystko jest to samo. Mhm. No dla kierowcy. Mhm. Mhm.
Podoba mi się ten motocykl i rzeczywiście to jest bardzo szybki motocykl, bardzo komfortowy, który daje też bardzo dobrą ochronę przed, przed wiatrem, przed deszczem. Też opcje chłodzenia nawet są tam wymyślone tam takie, odchylają pęd powietrza i można wtedy się schłodzić nawet w czasie drogi.
Mhm. A, nawiewy. Mhm.
Uważam, że to jest, że, że jeśli ktoś lubi takie motocykle komfortowe i naszpikowane też elektroniką, no to to jest dobra propozycja. Chociaż nie ukrywam, że, że koledzy moi no, mieli problemy z tymi motocyklami, ponieważ one y, bardzo często ostatnio trafiały na akcje serwisowe związane z, ze skrzynią biegów, z elektroniką w tym motocyklu, także y, polecę, poleciłbym B M W, tylko, tylko trzeba się liczyć z tym, że no będziesz, będziesz miał nie tyle wydatki, bo akurat te serwisowe akcje są robione za darmo, że, że będzie trzeba odwiedzać często serwis.
Mhm. Tak, za darmo. Mhm. Że jest zbyt technologicznie jakby przekombinowany, co oczywiście w dobrym sensie, gdyby to wszystko działało. A ja tutaj jeszcze mam taką jedną uwagę. No na przykład no dźwięku w tym motocyklu nie ma, nadrabia radio, no taka jest prawda, według mnie, ale na plus
Zgadzam. Ale są akcesoryjne też, też wydechy, można kupić do niego, także <laughs> można zmienić ten dźwięk.
sam, sam, ale za to plus dla mnie największy tego motocykla, że on jest taki po prostu duży, robi taki efekt, ale te hamulce, jakie on ma, no to żaden motocykl inny według mnie z tej klasy no nie ma porównania, to po prostu nie ma porównania, więc tutaj B M W jakby przoduje i, i według mnie tutaj no jest, jest to dobra opcja, żeby brać pod uwagę B M W.
Zauważ, że wszyscy nowi producenci teraz yy, przy tych ciężkich motocyklach to idą w hamulce Brembo, ponieważ No, z tych nowości, o których myśmy też mówili, ten Triumph Rocket też ma hamulce Brembo.
Mhm.
Teraz nowe Victory, który wyjdzie, który wyszedł w zeszłym roku i, i też to jest, że tak powiem, jeszcze taka trochę tajemnica, ponieważ w polskich salonach dopiero gdzieś tam w jednym salonie się pojawił, to jest e, Victory Challenger.
Mhm.
To jest ten najnowszy model, który już ma silnik chłodzony cieczą, tej samej pojemności tysiąc siedemset, ale, ale chłodzony cieczą, także to jest też nowość na rynku.
Mhm. Mhm.
Na razie póki co w Stanach on się pojawił, no to teraz będzie na pewno na wiosnę już będzie dostępny w salonach Indiana.
Tak.
Nie mówię o Victory, przepraszam, bo akurat <laughs> trochę, troszkę namieszałem. To nie jest Victory, tylko Indian Challenger.
Mhm. Indian. Mhm.
Oczywiście Indian Challenger, ale dlatego, dlaczego mi się pomyliło z Victory? Dlatego, że jest łudząco podobny tak wizualnie, zewnętrznie do, do starego Victory Cross Country, który kiedyś jeździłem.
Mhm.
Nie, nie, nie jest też tajemnicą to, że, że Polaris musiał zrezygnować właśnie z marki Victory, ponieważ tam były decyzje biznesowe, jedną markę musiał zainwestować i, i, i uratować, więc postawił na Indiana, który jest legendą amerykańską.
Mhm. Tak.
I to był, to był bardzo dobry krok, jeśli chodzi o, o, o te nowe Indiany, to to jest po prostu przepaść. To jest, to są motocykle tak dopracowane zewnętrznie, wizualnie i też technologicznie, jeśli chodzi o silnik, że po prostu dla mnie na głowę biją Harley'a.
Mhm. Mhm. O Harley'ach mało mówimy, bo tutaj, żeby się, y, Harley'e są specyficzne, także tutaj jeżeli chodzi o Harley'e, to też są różne i też nie ma co jakby generalizować, ale ja, ja też ostatnio oglądam te Indiany, jako że no dużo rzeczy tam jakby kupujemy w Ameryce i myślę, że za rok, dwa tego naprawdę będzie dużo, bo ja cały czas myślę jednak, że ludzie po iluś tam japońskich motocyklach chcą zmiany właśnie albo na amerykański, albo na angielski, albo również tutaj mamy wśród znajomych chłopaków, którzy mieli na przykład włoskie, bo po prostu chcieli już po japońskim na coś zmienić, więc mi się wydaje, że to jest nie, nieuniknione i myślę, że za rok, dwa już jakiś Indian gdzieś tutaj u nas będzie, będzie jeździł.
No i myślę, że każdy z nas ma jakieś takie gusta motocyklowe, i które trudno powiedzieć, co jest lepsze, co jest gorsze. Nie? Niektórzy będą zwolennikami motocykli amerykańskich, inni będą mówili, że tylko Japonia, bo, bo to są najbardziej niezawodne motocykle i inni znowu się będą kierować stylistyką i też jakością wykonania, więc będą mówić, Triumph nie ma sobie równych i tak dalej. No, włoskie motocykle też są, też są oczywiście z duszą mnie i nie ma tutaj, nie ma tutaj jakiegoś jednego, jednego punktu widzenia.
Stylem. Mm. Najlepszego.
Nie ma najlepszego, nie można tak powiedzieć, że któryś jest lepszy albo gorszy.
Mhm.
Nie?
Mhm. To już jest kwestia indywidualnego wyboru i co jest też fajne, teraz jest po prostu duży wybór. I tutaj zawsze mówię jakby początkującym motocyklistom, że też zbytnio się nie ma co przy-, przywiązywać do tego pierwszego motocykla, jaki by on nie był, czy to będzie sto dwadzieścia pięć czy sześćset, bo to i tak po roku, po, po dwóch będzie zmiana, bo to jest, to jest po prostu normalne, bo w motocyklach tak jest. I tutaj wszystkim naszym, naszym widzom, naszym słucha-, słuchaczom życzę, życzę tego, aby za pięć lat oni mogli sami opowiadać, że nie wiem, że mieli motocykl japoński, mie-, albo nie wiem, mieli dwa motocykle japońskie, ale w końcu trafili na włoskiego, nie wiem, Ducati i są zakochani, bo to też jest, uważam, cały jakby w tej, w tej całej koncepcji spełnienia marzeń i właśnie kupowania tych motocykli, które chcemy, ten moment, kiedy samemu mówi się, miałem taki, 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 ale ten jest dla mnie najlepszy, bo mam porównanie. Także tego tutaj właśnie wszystkim Wam życzę, abyście mieli kilka tych motocykli i czas tutaj motocykl działać, coś będziemy naprawiać. A Wam jak się podoba, komentujcie, udostępniajcie, zadawajcie. Dziękuję wszyscy tutaj. Do zobaczenia. Cześć.
Dzięki, do zobaczenia.